Się Marcin Kozicki, od piętnastu lat jestem związany z gastronomią. W sumie w przeciągu trzech lat przeprowadziłem prawie trzysta szkoleń w całej Polsce. Cieszę się, że w końcu w Tarnowie mamy salę, w której jest sprzęt na najwyższym poziomie, gdzie będzie zjeżdżała się cała Polska. Jestem też reprezentantem Polski na Mistrzostwach Świata w tym roku i w tamtym roku w Parmie, jeśli chodzi o wypieki pizzy oraz konkurencje sprawnościowe, oraz jako jedyny Polak w tym roku startowałem w konkurencji pizza freestyle, czyli akrobatyczne podrzucanie pizzy do, w rytm muzyki. Tutaj myślę, że będziemy kładli nacisk na dobre wypieki z wysoką jakością, będziemy łączyć polskie i włoskie smaki, będziemy bawić się ciastem, pokazywać najnowsze techniki, trendy, mieszać mąki, używać zakwasów, wypiekać w wyższych, w niższych temperaturach, na większej i mniejszej hydracji, nawodnieniu ciasta. Myślę, że znajdzie tutaj w tym miejscu ktoś dla, dla siebie i czy to będzie uczeń, czy to będzie nauczyciel, czy to będzie zaawansowana osoba z gastronomii. Także cieszymy się, że mamy jako jedyni w Polsce w tym momencie taki piec, który ma, jest wyposażony w kamień ze skały wulkanicznej, osiąga temperaturę pięćset stopni. Jest oczywiście też dolna komora z parą, w której możemy zrobić inne wypieki. Także w pełni funkcjonalny sprzęt, duża sala, która z, myślę, że dwanaście uczestników tutaj takich szkolenia czy, czy warsztatów spokojnie przyjmie. Myślę, że takie szkolenie będzie trwało od, dwu, od dwóch do trzech dni, w której tutaj poruszymy temat teorii, praktyki. Bardziej też oczywiście będę kładł nacisk na, na praktykę, ale teorię też oczywiście postaramy się. Na koniec każdy z uczestników będzie dostawał dyplom. Myślę, że to też będzie taka fajna, fajne tutaj nawiązanie do tego, co, co będziemy tutaj robić, żeby pokazywać też co to, co dzisiaj robimy, żeby pokazywać właśnie włoską tradycję, ale też z polskim akcentem w Tarnowie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
<laughs>